Sąd apelacyjny w Poznaniu uchylił wyrok dożywocia za potrójne morderstwo. Poszedłem wczoraj do Telewizji Republiki, żeby ich widzowie dobrze wiedzieli, kto jest za to odpowiedzialny. Rzeczywiście sąd apelacyjny uchylił wyrok dożywocia sprawcy potrójnego morderstwa.
Na jakiej podstawie?
Dlaczego to zrobił? Bo w składzie orzekającym w sądzie okręgowym był neosędzia. Neosędzia, czyli sędzia powołany w wyniku zamachu na praworządność Zbigniewa Ziobry. Co to oznacza w praktyce? Mianowicie to, że proces rozpocznie się od nowa i rodzina będzie musiała jeszcze raz przejść przez niewyobrażalne piekło, którego już doświadczyła. Będzie musiała jeszcze raz wysłuchać szczegółów makabrycznej zbrodni. Będzie musiała jeszcze raz spojrzeć w oczy mordercy ich bliskich. Za tę całą sprawę, za ten cały ból odpowiedzialność ponosi Prawo i Sprawiedliwość i Zbigniew Ziobro. To nie jest abstrakcyjny spór prawny, to jest bezpośredni, ludzki wymiar i tragiczny owoc zamachu na wymiar sprawiedliwości, jaki przeprowadziła poprzednia ekipa. Mówiliśmy wam każdego dnia, że tworzycie chaos prawny. Mówiliśmy każdego dnia, że nominacje są wadliwe. Każdego dnia, że wyroki będą uchylane i że igracie z ludzkim losem i bezpieczeństwem.